Bóg już puka do drzwi, ale dziewięćdziesiąt procent ludzi tego nie słyszy. Czy ty to przegapisz? Pan Jezus nas ostrzegł. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do kościołów. Jednak wielu wciąż czeka, ale nie słyszy. Czy myślisz, że wystarczy trwać w wierze i Pan Jezus po prostu cię zabierze? Ale Pan wyraźnie powiedział, lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Jeśli nie szukamy najnowszego wyrażenia Bożej prawdy, czy naprawdę możemy przyjąć Pana? Błędne przekonania o przyjęciu Pana. Wystarczy codziennie się modlić i regularnie się spowiadać, a Pan mnie przyjmie? Przyjęcie Pana oznacza tylko czekanie, aż po wielkim ucisku zstąpi On z nieba? Jeśli zachowam swoją wiarę, na pewno podążę za Bożymi krokami. Biblia objawia nam prawdę. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. Bóg jasno mówi, że tylko ci, którzy otworzą swoje serca i usłyszą Jego głos, mogą Go przyjąć. Dziś Pan już powrócił. Czy usłyszałeś Jego głos? Czy Go przyjąłeś? Jeśli nie wiesz, jak przyjąć Pana, nie czekaj dłużej. Kliknij link WhatsApp na moim profilu i dołącz do darmowej grupy nauczania, aby poznać tajemnicę powrotu Pana. Nie pozwól, abyś został pozbawiony prawdy. Jeśli nie chcesz, aby twoi bliscy i przyjaciele przegapili powrót Pana, udostępnij ten post.